Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym w dalszym ciągu kontynuować nakrywanie stołu na wiosnę, na Wielkanoc w takim klimacie radosnym, kolorowym. Nie wiem jak u Was, ale tutaj u nas w moim regionie, gdzie ja mieszkam, a mieszkam w północnej części Polski. Ci, co śledzą mój kanał, na pewno wiedzą, że mieszkam w Szczecinku, ale nie wiem, co się dzieje, słuchajcie, słońce nie chce nas odwiedzać, jest cały czas pochmurno, nie ma słońca i dzisiaj będę miała do Was dwie prośby. Napiszcie mi w komentarzach, gdzie świeci słońce, w jakim regionie, jak nie chcecie pisać miejscowości, nie musicie, ale napiszcie mi po prostu, gdzie świeci słońce, gdzie ono się schowało, że nie chce odwiedzać tego Szczecinka. <clears throat> A druga prośba to jak zwykle, żebyście napisali mi w komentarzach, która Wam się propozycja bardziej podoba, czy ta pierwsza, czy druga. To są bardzo fajne takie dyskusje między nami, kiedy wymieniamy się właśnie tymi naszymi zdaniami na temat tych różnych wariantów kompozycji i przez to się poznajemy lepiej. Ja wiem, co Wam się podoba, no a Wy to już wiecie, co mnie się podoba, bo ja Wam to mówię otwarcie. Słuchajcie, dzisiaj, ponieważ właśnie nie ma tego słońca, to ja bym chciała nakryć takim słonecznym obrusem stół i tak też zrobiłam, że ten kolor jest taki żółty, ale żeby z kolei nie było tak za żółto i żeby on mi tak za bardzo w oczy nie raził, i to jak zwykle dałam mój jutowy bieżnik. I on jest taki właśnie, że on mi wyznacza granice tych dekoracji. To, co Wam kiedyś mówiłam, ja to po prostu bardzo lubię. Ale oczywiście kto tego nie lubi, tego nie robi. Ja dostałam w tej chwili fajne tulipany, bardzo ładne i chciałabym Wam pokazać właśnie, jak na tym kwiecistym, na tym żółtym obrusie zrobimy taką kwiatową kompozycję. I chciałabym Wam zwrócić też uwagę, że można postawić oczywiście jeden wielki pęk tulipanów i to wygląda naprawdę przepięknie i spektakularnie, jeszcze jak taki ładny wazon mamy, czy szklany, czy ewentualnie taki, jaki preferujemy. I to też wygląda pięknie. Ale dzisiaj, ponieważ ja jestem akurat w tej chwili sama, z nikim w tej chwili nie ma, moi synowie wyjechali, więc zrobię sobie taką kompozycję na bogato, dlatego że to, co wspominałam, to nie ogranicza wtedy funkcjonowania tego stołu. Ja już sobie zrobiłam tutaj takie kompozycje, bukiety z tych tulipanów.
I właśnie chcę Wam pokazać, żeby zamiast jednego bukietu, który jak wspominałam jest zawsze piękny, bo żywe kwiaty w bukiecie zawsze są piękne, natomiast jak można zrobić właśnie, żeby rozbić tą samą ilość tulipanów na wiele wazonów. I ja dzisiaj zdecydowałam się na taką szklaną kompozycję. Zaraz będziemy tu układać, tak przy Was będę układać, bo ja te wazony sobie tutaj przygotowałam. Będę ją tak robiła na bieżąco tutaj i zobaczymy, poukładamy zaraz, jak to wygląda. Więc słuchajcie, mam dużo pojemników szklanych i wazony, które zawsze się, wiecie, przez lata zbiera, to są takie wszystkie szklane, bo chciałabym, żeby to było takie w jednym klimacie, czyli jeżeli szkło, to niech to będzie, wszystkie wazony będą szklane. Natomiast niektóre wazony, takie jak na przykład ten długi, będzie tutaj pełnił funkcję takiej rzeźby, elementu takiego uzupełniającego tą kompozycję. Tutaj zrobimy sobie tak, na nie bardzo wiecie, tak widzę. Zaraz będziemy tutaj to układać. Ja muszę to na razie, że tak powiem, <clears throat> troszeczkę poukładać. Nie widzę dobrze, jak to wygląda. Z tej strony widzę, nie widzę, jak z waszej strony wygląda, ale tutaj zrobimy miejsce też na zajączka. Damy tu zajączka. O, damy tutaj oczywiście, jeszcze możemy dać jakąś tutaj kompozycję szklaną, bo pamiętajcie, że jak tworzymy taką dekorację, to ona nie może być z jednej strony ładna, a z innej nie. Stół obchodzimy dookoła, więc on musi wyglądać wszędzie efektownie, zarówno z każdej strony, tak zarówno z frontu, tak jak Wy w tej chwili to widzicie, jak i z mojej strony. Więc o tym musimy pamiętać, żeby tą kompozycję tworzyć tak, że tak powiem, na okrągło, na okrągło, tak jak stół po prostu. Tutaj chciałabym też tak, ponieważ tutaj mam mało tych, o tu może, mam mało tych tulipanów, to wezmę, wstawię taką gałązkę. O, taka o sobie gałązka, niech tutaj troszeczkę wypełnia nam ten bukiet. I tutaj mam takie, nie wiem, czy będziecie widzieli, ale ja Wam później tu pokażę z bliska. Mam takie chrząszcze, które malutkie, takie z papieru, lekkie, będę chciała tu postawić.
O, i zobaczymy, potem Wam pokażę, jak to wygląda. To jest takie malutkie, więc trzeba to tak jakoś to, wiecie, żeby to się trzymało. <clears throat> No to się akurat trzymać nie chce, to może zróbmy tego. Może ten się będzie bardziej trzymał, czy to po prostu chyba sobie odpuszczę. Co? No, o nie, stoi, dobra. Trochę to trwało, ale widzicie, tak to jest. No i takie mamy tutaj, taką mamy tu mniej więcej kompozycję. Ja jeszcze patrzę z tej strony, z mojej strony, z której Wy nie widzicie, tu bym dała jeszcze jajko, które, bo to co mówiłam, żebyśmy widzieli tą kompozycję z każdej strony. Muszę zobaczyć, jak to wygląda tutaj z Waszej strony. Coś mi tutaj, może to za daleko, to by trzeba było tak, bo to by... Jest mi ciężko tu Wam nagrywać i nie widzę, jak wygląda to z Waszej strony, dlatego tak będę tutaj troszeczkę zaglądała, ale wydaje mi się, że może być. Tu bym bardziej ściśniła te kurczaki, to wszystko, żeby to było takie bardziej zbita ta kompozycja, żeby już nie była taka mocno. O, może coś takiego. Nie wiem, jak to wygląda, ale chyba dobrze. I tu zwróćcie właśnie uwagę na to, że po prostu, żeby porozbijać te czasami bukiety kwiatów i zrobić tak wiele wazoników. Później oczywiście ja Wam powiem tak, że czasami jest tak, że nastawiam dużo tych elementów dekoracyjnych i w trakcie życia, w trakcie kilku dni na przykład one mnie zaczynają przytłaczać, więc wtedy biorę na przykład jeden wazonik, wynoszę sobie do sypialni, czy stawiam na ławę, czy tam stawiam na komodę, czy inny stolik. Natomiast czasami mam tak, że w duszy mi gra, że chciałabym, żeby było dużo. A czasami po prostu te wszystkie rzeczy zaczynają mnie przytłaczać. I dlatego ja nie kieruję się żadnymi zasadami, że czy jestem minimalistką, czy jestem maksymalistką. Nie, ja po prostu tak robię, jak w danym momencie mi w duszy gra. Jeżeli mam czasami ochotę na nadmiar dekoracji, to to robię. A czasami, jeżeli mnie ten nadmiar męczy, to po prostu redukuję i robię bardzo skromne, minimalistyczne dekoracje. To, co Wam mówiłam, po prostu zawsze róbmy tak, jak w danym momencie mamy ochotę. I tego się nie bójmy. Nie bójmy się wyrażać siebie i własnej osobowości przez to, co robimy i jak kreujemy własne otoczenie. I ja jestem zwolennikiem, żeby to było nasze, własne i wtedy to jest szczere.
Nie musi się to zawsze każdemu podobać, ale my, kreując swój dom, zawsze robimy to dla siebie. I to będzie moja pierwsza propozycja. I tutaj jeszcze raz Wam pokażę tą kompozycję. Ja ją troszeczkę poprawiłam, dlatego że mnie jest bardzo ciężko robić kompozycję, że tak powiem, i nie widzieć, jak ona wygląda z przodu. Natomiast trzeba jednak stół obchodzić dookoła, jeżeli cokolwiek robimy. Tutaj wzięłam te chrząszcze jednak nie na tej gałązce, tylko dałam tutaj na ten wazon, bo jednak spadał ten jeden chrząszcz. A to, co mówiłam, jeżeli robimy kompozycję, to ona musi być stabilna i nie może się nam rozpadać w trakcie użytkowania. I tak to wygląda. Oczywiście, jeżeli jest to dla kogoś za dużo, no to po prostu sobie redukuję. To, co ja Wam wspominałam, ja po prostu czasami mam ochotę na wielość takich elementów dekoracyjnych. O i teraz widzimy ją z drugiej strony, to jest tak jak ja robiłam od tej strony, bo to, co wspominałam, kompozycję musimy tak robić, żeby z każdej strony była efektowna, dlatego że stół obchodzimy dookoła i nie może być z jednej strony, nie ma tutaj frontu, tutaj musi być estetyczne, tak jak wspominałam, z każdej strony. Te tulipany będą jeszcze bardziej kolorowe, będą piękniejsze na drugi dzień, kiedy one się po prostu rozwiną, bo to są świeże tulipany i one tak nie do końca są rozwinięte. I za chwilę zrobimy drugą kompozycję, troszeczkę w innym klimacie. Ta jest bardzo kolorowa, słoneczna, ale to, co powiedziałam, no nie ma u mnie słońca, także jeszcze raz Was proszę, napiszcie, gdzie schowało się słońce. <laughs> Teraz Wam pokażę drugą kompozycję. Zmieniłam obrus i zrobimy go też w pastelowych kolorach, bo wiosna i Wielkanoc to właśnie te pastelowe kolory, dlatego że jeżeli zieleń budzi się do życia, to ona ma ten taki specyficzny kolor, który uwielbiamy właśnie takiej świeżej zieleni. I tutaj jest właśnie w tej biało-zielonych takich kompozycjach, no i oczywiście troszeczkę tej żółci, ale takiej już mało intensywnej, niesłonecznej. I na to położyłam ten bieżnik zielony, który również znacie, ale położyłam go tym razem w poprzek, żeby no troszeczkę zmienić konwencję, żebyśmy nie robili ciągle tego samego. I teraz zrobimy tak, nie wiem, czy ona będzie trochę skromniejsza, ale będzie troszeczkę inna i ona będzie kompozycją, którą możemy robić wtedy, kiedy nie mamy tulipanów, kiedy nie mamy świeżych kwiatów I to, co Wam kiedyś mówiłam, ja uwielbiam kwiaty, dlatego że kwiaty są po prostu niepowtarzalnym elementem dekoracyjnym, bo zarówno osłonki, jak i sam kwiat razem tworzą po prostu niepowtarzalną kompozycję. A poza tym pamiętajmy, że nasze kwiaty rosną, zmieniają się, więc wszyscy ci, którzy lubią te zmiany, nie lubią powtarzać się, no to kwiaty po prostu są wtedy najlepszym elementem dekoracyjnym. I dzisiaj zrobimy właśnie z takich elementów dekoracyjnych. Mianowicie zrobimy tutaj z filodendrona Scandi taką, ja tak dam w Waszą stronę, bo tak będzie, dlatego że tu są okna i on będzie tu zwisał w tą stronę, więc położymy tutaj tego filodendrona. Położymy asparagus plumosus, w którym jestem zakochana. Ja go mam co prawda pierwszy raz, no ale pięknie te dwie gałązki już u mnie urosły. Jest to tak delikatna, tak piękna roślina, że uważam, że uzupełnia w sposób fantastyczny każdą kompozycję, jaką zrobicie. I nie dziw, że wszystkie, no może nie wszystkie, ale kwiaciarnie, głównie kiedyś ten plumosus, teraz też zresztą używają do bukietów, bo czyż nie są piękne te gałązki, te tak delikatne, te jak piórka mają po prostu te gałązie. Dlatego tak uwielbiam na Wielkanoc właśnie dekorowanie z tego asparagusa plumosusa, <laughs> ale mi śmiesznie wyszła zlepek słów, no ale tak ta roślina się nazywa. Tutaj damy bombonierkę, którą wypełniłam jajkami, które właśnie też mają ten kolor właśnie żółto, biało, zielony, tak jak lubimy na wiosnę, tak tutaj położyłam jajeczka. Oczywiście można tutaj położyć cukierki albo inne rzeczy, no ale w tej chwili położyłam te jajeczka. Tutaj damy zajączka białego. No i z tej strony to, co wspominałam, no musimy mieć kompozycję dookoła, więc tutaj położę tą serwetkę, którą również znacie. Nie wiem, czy tego zajączka, czy on był w jakiejś kompozycji, chyba był, ale też go bardzo lubię, ponieważ on jest właśnie zielony. I fajnie tutaj mamy taką troszeczkę niby jednolitą, ale jednak coś się dzieje, bo jest włączony ten kolor delikatnej żółci, tak jak powtarzanie tutaj na obrusie, więc tylko tą żółć powtarzamy właśnie w tej bombonierce. Biel, bo jest biel obrusu, to dajemy białego zająca, białą serwetę i jest tutaj ta zieleń, którą powtarzamy tu w roślinach. I dla mnie to po prostu wszystko współgra, bo czasami jak nie mamy pomysłu, to inspirujmy się po prostu tkaniną, którą kładziemy, czyli właśnie tak jak ja w tej chwili zainspirowałam się tymi kolorami, lekko, delikatnie żółcią, bielą i zielenią.
I to jest moja druga kompozycja. Za chwilę ją pokażę Wam z bliska. I pokażę Wam również tutaj ten skos, który w trakcie właśnie jak nakręcałam ten odcinek uzupełniłam tymi tulipanami, troszeczkę zmieniłam, więc pod koniec filmu pokażę Wam jeszcze stół i pokażę ten skos. I tak jak wspominałam, mam prośbę, napiszcie w komentarzach, która propozycja Wam się podoba. Pierwsza czy druga? No i możecie skomentować właśnie ten skos, który Wam również pokażę. No i mam bardzo dużą do Was prośbę, nie zapomnijcie mi napisać, gdzie podziało się słońce, bo tak myślałam, że jednak w trakcie kręcenia filmu, że chociaż na 5 minut wyjdzie. Nie, nie wyszło. Gdzieś poszło, nie wiem gdzie. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, a tym, którzy już to robią, bardzo dziękuję. I nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, który poinformuje Was o tym, kiedy wrzucę nowy film i przez to będziecie na bieżąco z moimi filmami. Trzymajcie się ciepło, no i szukajcie tego słońca. <laughs> Cześć! O tak specjalnie bliżej pokazuję Wam właśnie tą tkaninę, ten obrus, który jest położony, właśnie dlatego, żebyście zwrócili uwagę, że ja nie wymyśliłam nic specjalnego, tylko po prostu zobaczyłam, jakie barwy są na tym obrusie i takie same powtórzyłam na tym bieżniku. I polecam Wam tego typu zabawę, bo to naprawdę bardzo fajnie wygląda i wtedy jak gdyby bez trudu nie musimy myśleć, czy jesteśmy artystami, czy umiemy dobierać kolory, czy nie. Wystarczy spojrzeć, jakie barwy ma obrus i często właśnie wystarczy tylko powtórzyć te barwy w jakiejś kompozycji. Zaraz Wam pokażę z drugiej strony, jak to wygląda. Tutaj właśnie te są jajeczka, które nawiązują do tej żółci, tak Wam razem pokażę. Oczywiście biel i zieleń. O, i ciężko mi jest pokazać Wam tego zająca, jak on wygląda, bo on nie ma takiej ciemnej zieleni, to jest taka jasna zieleń, soczysta, ale po prostu przez to, że tu robię pod światło, a to, co wspominałam, jest trochę niedoświetlone, ale już widzicie, że tutaj ta kompozycja jest robiona tak, żeby wyglądała dobrze z każdej strony. Tu widzicie jeszcze raz tą kompozycję. I teraz Wam pokażę właśnie, jak wygląda ten skos.
<clears throat> Tutaj też jest ten właśnie filodendron Scandi. Dałam tutaj dla koloru te dwa kurczaki. No i tutaj też zwróćcie uwagę, w jak prosty sposób tutaj te żółte kurczaki to dałam dla rozjaśnienia tego filodendrona Scandi, który jest dosyć ciemny. Natomiast jeżeli chodzi o to, to zwróćcie uwagę, w jak prosty sposób można dobrać kolory. Tutaj powtórzyłam tego białego ptaka z prawej strony, który jest pod kloszem, który nawiązuje do białego różanecznika. Natomiast kolorystycznie ten zielony ptak nawiązuje do tej złotej konewki czy do tych tulipanów. I dlatego nie bójmy się łączyć, tworzyć kolorów. Możemy robić to w taki prosty sposób, więc każdy może być artystą, słuchajcie. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!